Siemanko, siemanko drodzy. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić fajną, elegancką, nowoczesną, podwójną lodóweczkę, która będzie nam podawała jedzonko. W przypadku chlebek, ale może być to też na przykład kurczak albo jakieś jabłka. Tak więc zapraszam do oglądania. Widzowie, będziecie potrzebowali, na pewno będziecie potrzebowali czarny beton, dozownik, ciemny dębowy przycisk, żelazne kraty, oczywiście chlebek, czarny sztandar i błękitny sztandar. Dobra, zaczynamy, więc jak macie swoją ścianę tutaj, oczywiście ściana poglądowa, żeby lepiej zrobili, sobie tutaj e, wywalacie jeden blok, dajecie dozownik na pierwszy strzał, następnie dodajecie tutaj do dozownika chlebek, jako druga opcja. E, oczywiście z tyłu za ścianą najlepiej mieć podwójną ścianę, dlatego że jak będziecie naciskali, naciskali lodów, na lodówce przycisk, po prostu te, te jedzonko będzie wam z tyłu tam się pokazywało, a nie tutaj nad lodówką albo, albo gdzieś. No po prostu w tym samym pomieszczeniu musicie jedzonko pokazywać, dlatego najlepiej z tyłu zabudować. A więc tak, jak macie już dozownik, macie w dozowniku chleb lub coś innego, to stawiacie sobie sześć bloków. Właśnie w ten sposób. Już wam powstaje taka lodóweczka. Następnie dajecie sobie przycisk dozownika. Następnie dajecie sobie żelazne kraty, żeby efekt jakby rączki do otwierania lodówki. Następnie dajecie sobie czarny sztandar w miejscach. Dajecie sobie sztandar. No i potem znowu czarny sztandar. Naprawdę to jest, na tym etapie kończymy. Zobaczcie, jak to działa. Ma tutaj za wielu, już macie chlebek z zewnątrz. Wygląda. Robić więcej tego chlebka, w zależności ile tam nawrzucacie do dozownika. Ja myślę, że to jest bardzo innowacyjna i nowoczesna lodóweczka, taka jak mamy w czasach w domach. No i to by było na tyle. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.